Brrr, dzisiaj będzie naprawdę zimno. Ech, no dobra, może bez takiego głupiego aktorstwa. Kolejny odcinek Urokiego Takiego Baby, ja was witam, moi drodzy. Dzisiaj będziemy przechodzić kolejnych pięć poziomów w Crashu Bandicoot dwa i kolejnego oczywiście bossa. No i tak jak mogliście się domyśleć, hehe, w drugim świecie będą dominowały zimowe levele, czyli coś, czego oczywiście nienawidzę. No więc skoro będę robił dużo rzeczy, których nienawidzę, to może poprawicie mi humor i dzisiaj zostawicie bardzo dużo łapek w górę i przede wszystkim suba wraz z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmików i być może jeszcze hashtag y, lód dla zasięgu, żeby ten film gdzieś dalej poleciał. Y, Byłoby bardzo miło, a ja wam dziękuję i zapraszam was do oglądania. Ach, kochany Crashu Bandicoocie, co ty tutaj robisz w tym lodowym świecie? No na pewno czekasz na kolejne nasze tutaj przygody, więc y, co my dzisiaj zrobimy? Ogółem tak, y, koncepcja jest taka, że nie zrobimy sobie tych pięciu poziomów y, po kolei, tylko y, będę musiał najpierw iść do Air Crash, bo z tego co kojarzę, oczywiście też troszeczkę się internetem wspomagam, żeby zdobyć czerwony kryształ, klejnot, przepraszam, klejnot z poziomu z piętra niżej, muszę tutaj zrobić pewien taki trik nieoczywisty, ale to za chwilkę dotrzemy do tego. Tak, to jest kolejny taki głupi poziom, gdzie e, mamy wodospady, rzeczki i inne takie. E, o, właśnie tutaj. Muszę na tamtą platformę na, na, na górze stanąć, więc cyk, cyk, cyk. Mamy to. Idziemy, idziemy po czerwony kryształ, moi drodzy. Ach, bardzo fajnie, The Warp Room. I tutaj mamy sekretny szóste piętro. E, I o dziwo ono jest na samym dole, nie wiem jak, bo jakby my jesteśmy na górze, tak? To jest zamek, ale czemu my tutaj jesteśmy, czemu to jest najniższe piętro? Tego nie wiem, idziemy do Snow Go, zbieramy czerwony klejnocik. Discover and finish the secret road for a special gem. O to właśnie tutaj chodzi. Mm, czy to będzie trudne? Będzie trudne, więc tutaj muszę się skupić. What the fuck. No właśnie. Nie chcę tutaj oberwać za bardzo. I jak widzicie, to jest sam lód, więc <laughs> okej, Aku Aku. On się przyda na pewno. Dobra, tutaj na spokojnie. Okej. Tutaj może dam radę? Aha, tutaj mam y, skrzynki do, do otwarcia. Dobra, w taki sposób. Okej. I teraz muszę na spokojnie wziąć tego Aku Aku. Muszę koniecznie. Zatem hopsa. Najpierw może żyćko. Dobra, mamy to. Idziemy w prawo.
Idziemy w prawo. Hops. Żyćka, żyćka. I poczekam sobie. Chcę jeszcze raz Aku Aku. Żeby mi się odnowił od zera, bo, bo inaczej mi przepadnie, tak? Okej. Dobra, mamy to. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Na spokojnie. I mamy to! Udało się, zdobyliśmy czerwony klejnot. Chyba tak właściwie już możemy... Nie, nie możemy wyjść sobie z levela. Musimy dokończyć level. Chociaż wydawało mi się, że możemy wyjść. Ale nie, no nieważne, dokończmy już sobie ten level. Na spokojnie, nie musimy tych pudeł w ogóle zbierać. Wystarczy, że wyjdziemy sobie stąd. O, i znowu Aku Aku, bardzo dobrze. <laughs> Ale to, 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 to trochę musiałem się skupić mimo wszystko. Nie, niełatwo jest zdobywać te kolorowe klejnoty. Już chyba będzie drugi, tak. To już będzie drugi klejnocik do naszej kolekcji. I dzisiaj jeszcze w tym odcinku zdobędziemy trzeci kolorowy klejnot. E, chyba zielony, tak kojarzę. Okej, spoko. Nie było to złe. Dobry wstęp do odcinka. E, więc chyba już oficjalnie pierwsze piętro tak w pełni mamy z głowy. E, bo mamy już kryształy, mamy klejnoty. No tak, tak by wychodziło. Ale co najgorsze, i tak całego Air Crasha nie zrobimy sobie, a przynajmniej w tym odcinku, bo będziemy musieli z trzeciego piętra e, wskoczyć do sekretnego miejsca i też tak się cofać. E, ciężko to jest wytłumaczyć, ale no, no to jest level, że nie zrobię go od razu na sto procent. E, więc idziemy do kolejnego zimowego poziomu, bo oczywiście jest to zimowa kraina. Tu chyba wszystko na sto procent zrobię. sto dwadzieścia pięć pudeł. Na razie to jest najwięcej w całej serii. No ale damy radę. Myślę. No nie mogę wątpić, prawda? Mm, no będzie później trochę więcej na pewno cofania się tu i ówdzie. To nie tak, że sobie przejdziemy wszystkie plansze jedno za drugim i jeżeli chcemy zrobić to na sto procent po bożemu, no to musimy się tak wracać. Yy, bardzo mnie denerwują ci wrogowie, bardzo ich nie znoszę, tych jeży. Jeży? Czy co to jest w ogóle? Nie wiem, czy to jest jeż. O, właśnie. Jedziemy na górę. Ach, i właśnie po to był ten czerwony kryształ, żebyśmy mogli tutaj pójść. Tak więc rozwalmy wszystko. Mam nadzieję, że niczego nie przegapię. O, już wolałem skoczyć. Okej, okej. Ty jeszcze raz? Dobra. Pyk. O, tu muszę uważać, widzowie. E, rozwalmy to. Czy coś tam będzie na górze? Chyba tak. Ale to chyba wystarczy, że ja coś takiego zrobię. Tam chyba nic więcej nie będzie. Upewnijmy się.
A, tam był wykrzyknik, dobra. Okej. To bardzo dobrze, cyk, cyk, żyćko. To już będzie czterdzieste czwarte żyćko, wow. A to przepaść była! Oj, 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 to była przepaść. No to super, to tyle z mojego czterdziestego czwartego żyćka. <laughs> I z mojego całego aku-aku, nie, aku-aku najgorsze. Nie znoszę w przepaść skakiwać. Dobra, już przeskoczę w taki sposób. Nie, nie lubię w przepaść tak wskakiwać, bo całego aku-aku tracimy. O, super. Okej. Główka była w, w krejcie, spoko. Dobra, no ja nie wiedziałem, że tutaj jest przepaść, ja nic nie widziałem. Tch, ale chamstwo. Pyc. Pyc, pyc. Dobra. Okej. O, życzko. Bardzo chętnie. Głupia foka. Życzków akurat mamy bardzo dużo. Ja tutaj się nie będę o to martwił. Absol- o, ha, dziękuję. czterdzieści sześć. A, o, o, było blisko. O, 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 się przestraszyłem. E, mam nadzieję, że tu nie ma żadnej przepaści. Oj, chyba coś źle... Z... A, dobra, jednak nie ma. Uff. Uff. A tego nie potrzebuję. Nie, bo po prawej stronie mam to samo. Dobra. Dajesz. Cyk, super. pięćdziesiąt dziewięć dopiero. Najgorsze jest to, że tutaj żadnego checkpointa nie było. Haha. I nic więcej. I tutaj trzy kolejne. No dawaj. Okej, mogę to zrobić ślizgiem, ale wolę chyba czasem sobie poczekać. Dobra. Dobra, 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 dobra. O! Oj, oj, oj. Fuck. Dobra, udało się. Jak miałem to zrobić? How? Jak? Widzowie, ej, to było jakieś... Jakieś oszustwo. Oszustwo nad oszustwa. Jak, jak miałem przeskoczyć tyle skrzynek? E? Kurde, dobra, to to jest ciężkie. Nie znoszę tych nowych poziomów. One są chamskie. A, dobra, tutaj mogę tak. Dobra. No i... O, ledwo! Eee, dobra. Okej, okej. Chyba się uda. Oj, nawet mnie nie denerwuj, pan Jeż.
Oj, nawet mnie nie denerwuj. I mamy to! <laughs> Mamy to! <laughs> Jak ledwo, kurde, natrudziłem się. Ej, powiem wam, że na razie w Crashu dwójce się trudzę bardziej niż w jedynce. No, trójka jest najłatwiejsza. Oj, oj, źle. O, dobra, jednak nie. O, super. E, dwójka przez tą różnorodność jest niestety ciężka. No dajesz, dajesz, dajesz. O, udało się. O i checkpoint, bardzo dobrze. Cyk. Dobra. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Jak, jak okaże się, że pominąłem coś, to będę bardzo zły. Właśnie tutaj są takie pudełka ukryte chamsko. A! Nie, why? Why? Kurde, spanikowałem. Znaczy nie wiem, co ja zrobiłem w sumie. A! Głupie lodowe poziomy. To tak łatwo balans stracić. Pyk. Pyk. No, dajesz, dajesz, dajesz. No, dajesz. No halo, Crash. Brawo. Dobra, o, mogłem o tak, okej. Mogłem o tak od samego początku. osiemnaście skrzynek tutaj. Okej. Chyba nic tam wyżej nie będzie. Uuu. Eee, no dobra. Co tutaj będzie? A, już myślałem, że sobie zablokuję jakoś tą drogę. <laughs> O, żyćko, bardzo dziękuję. Żyćko się przyda. I kolejne trzy krejty. Um, cyk. Ja tu się nie bawię. Mam to gdzieś. <laughs> I mamy to, dobra, osiemnaście. Spadamy sobie stąd. No te lodowe poziomy, ach, to jest, to jest najgorsze. sto dziesięć krejtów już. Mam nadzieję, że tutaj niczego nie przegapię. Dobra, już mamy zejście na dół, uff. Tutaj coś będzie? Nie. Mamy checkpointa. Eee, Okej. Dobra. Tu często potrafią być takie T N T ukryte chamsko. I mamy te rollery z y, Crasha jedynki. Wow. <laughs> Dziwne. I dopiero kry-, y, kryształ jest. Dopiero teraz. Okej. O, jak go kopnąłem! <laughs> O Jezu! Okej, to było niespodziewane. Mamy wszystko? Mamy wszystko! Mamy wszystkie krejty. Zrobiliśmy to, widzowie. Super. Najtrudniejszy na razie poziom z głowy. Idealnie. O to chodzi. O to chodzi. Nie poddajemy się, idziemy dalej do przodu. Ue! Ech, sobie Crash wypluł. Ue! I tańczymy, cieszymy się. I dobra, i teraz co? Mogę tego Air Crasha zrobić, ale... Ale no nie zrobię w całości, bo ee, tak jak mówiłem, będę musiał z trzeciego piętra tutaj sobie wrócić przez sekretną ścieżkę, Secret Road. A tutaj jak na razie e, wprowadzona będzie nowa rzecz, mianowicie e, Jak to się nazywa? Ja zaraz wam przedstawię, ale chodzi o to, że nie mogę umrzeć do tego momentu. Nie mogę spartolić. Czyli nie patrzę na to, że tu są jakieś skrzynki i tak dalej. Mogę to porozwalać, nie muszę. Chociaż byłoby dobrze rozwalić, żeby mieć te owocki umpa, więc mamy to, mamy to, mamy to. Zaraz to powinno się pojawić, tylko po prostu nie muszę zginąć, yy, nie mogę zginąć. To jest po prostu taki specjalny bonus, e, gdzie będzie cięższy etap gry, zdecydowanie, ale dostanę właśnie dodatkowy klejnot. Uf. O, udało się. Dobra. Ten bonus mnie nie, nie interesuje. O, o, i widzicie, to jest tam, tylko poczekajmy sobie. Mhm. Szybciej, szybciej. Up. No, tylko że <laughs> niepotrzebnie to robiłem, chociaż Aku Aku zostanie. To jest tak zwany Death Road, czyli droga śmierci. To jest dosłownie w kilku poziomach. To jest po prostu arcytrudny etap. Proszę bardzo, dziękuję. E, arcytrudny, no może nie aż tak arcytrudny. Ale jest cięższy. Uch, no widzieliście, tu musiałem wytajmować idealnie. Jest zdecydowanie ciężej, ale na końcu czeka na nas e, klejnocik. Więc no, dla nas to jest bardzo ważna rzecz i zrobiliśmy to. Mamy! Idealnie! To jest ten dodatkowy klejnot. Za, za zrobienie boksów, tak jak mówiłem, na razie nie dostanę. E, będę musiał się tutaj wracać. Bardzo dobrze, Crash. Wolę, żebyś mimo wszystko to żygał, a nie wyciągał z gaci. Bear it! Idziemy sobie do poziomu z niedźwiadkiem, jak widzicie. No, tutaj będzie jazda. Mhm. Tutaj będziemy ujeżdżać tego miśka. Tak jak w Crashu jedynce jeździliśmy na guszcu czy na czym tam, to tutaj będziemy jeździć na niedźwiadku i możemy przyspieszać, to się przyda. E, ale muszę tutaj to kontrolować. Szczerze, ja tutaj często dedam. Nie mogę czasem wyczuć tej prędkości. Ja wolę jechać wolniej, ale precyzyjniej, żeby oczywiście wszystkie skrzynki wziąć, bo tutaj na spokojnie wszystkie skrzynki możemy wziąć. Nie musimy się do tego poziomu wracać. Ale muszę no precyzyjnie uważać na wszelakie dziurska. Tutaj orki skaczą jakieś. Dobra, drugi checkpoint, więc z bani. Dobra, nitro se skacze. Lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, mamy to. Kolejny checkpoint, okej. Jest obiecująco.
Tu musiałem takie bardzo, bardzo powolne skoki robić. Okej. Czy mi się uda? Oby. Oby, oby, oby. Uda się! Za pierwszym! Oh yeah! Jeszcze będzie później druga część, o wiele trudniejsza niestety. E, ile mamy skrzynek? trzydzieści trzy, czterdzieści pięć, udało się. Wszystko z bani. Poziom jest, mamy kolejny kryształ. Oh yeah, uwielbiam. Uwielbiam te wślizgi na koniec. Jak wiem, że zrobiłem poziom na sto procent, e, to wtedy sobie takie wślizgi robię i, i po prostu to jest taka cieszynka w Crashu. E, widzowie, jeżeli dotarliście do tego momentu odcinka, to może napiszcie e, hashtag e, miś, żebym wiedział, czy już e, ktoś dotarł do tego momentu, więc zostawcie w komentarzu, a my będziemy szli do kolejnego poziomu o nazwie Crash Crash. Taka gra słów, prawda? Crash Crash. E, co tutaj będzie? Chyba kula będzie znowu, e, bo się powtarzają na razie te poziomy, będzie kula. Mhm. Tak, ja już zdecydowanie widzę, że tutaj kula, bo nie idziemy tam do przodu. Zawsze te poziomy z kulą czy z misiem wściekłym na nas e, tak się prezentuje. Okej, miny, muszę na nie uważać. Tum, tu, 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 tu. Nienawidzę, tu dużo skupienia musi iść. O, ten ślizg to zrobiłem fartem. Okej, kula sobie spadnie. Dobra, na razie lightowo dosyć. O! <laughs> Lightowo, zaraz bym wpadł w minę. No mina nic nie robi, całe szczęście. Eee, tam coś jest. E? Chodźmy zobaczyć, co tam jest. Ja nie kojarzę tego. Tu, tu, tu. O co tutaj chodzi? Jakaś dodatkowa droga, okej. Pup. To jest bonus? Nie, chyba to nie jest bonus. O co tutaj chodzi? Gdzie mnie to przeniesie? Aha, z powrotem, dobra. <laughs> Okej. Okej, teraz wszystko jasne. Czyli po prostu tam dodatkowe skrzynki były. No to teraz muszę uważać. Okej. Ja, te owoce umpa czasem pomagają pomóc. Pomagają pomóc. <laughs> Super ja jestem. No pomagają wskazać, gdzie powinniśmy biec, żeby nie wpaść w nitro. O! Dobra, tu kojarzyłem akurat z przeszłości. Z moich wcześniejszych... E... Ach, przygód z Crashem dwójką, że tam jest mina. Chamsko postawiona. Okej, tu zaraz będzie... Aha, bonus. A, okej. Wiem, że końcówka jest zrypana, bo tam chyba jest y, crate, na którym musimy ten body slam zrobić. Właśnie taki, taki atak. Dobra, owoce umpa w tej skrzyni mnie nie interesują, tu mnie interesuje. Co jest? Tam nic. Tu żyćko, tu nic więcej nie ma, okej. Tak chamsko czasem potrafią dać te skrzynki.
Cyk, cyk. Tu ładny body slam. Okej, co i to wszystko? Nie, jeszcze trzy. No dawaj, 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 dawaj. Nam, nam, nam. I mamy. Mamy jedno dodatkowe życie, już mamy pięćdziesiąt cztery życia, wow. <laughs> To łatwo dojdziemy do tej setki. O, kryształ, dobra. Okej, to chyba będzie ostatnia kula. Tak mniemam. Nie kojarzę, ale wiem, że ta końcówka no jest zrypana. Może być tak, że będę powtarzał. Nie zdziwię się. Po prostu te poziomy z kulą czy z niedźwiedziem. Oho, widzieliście? Chamskie. Taki super speed i mnie nakierował w dziurę. Okej. Dobra. Crash, wstawaj, zesrałeś się, samuraju. Mamy to! Mamy to! Ha! Kolejny kryształ! Kolejny klejnot. Klejnot i kryształ, tak, o to mi chodziło. Ciągle mylę kryształ z klejnotem. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi. Kamień szlachetny. O, w taki sposób. Kolejny kamień szlachetny. Jeden i drugi. Uuu, tym razem z ucha, fu! Ech. Ech. Jak nie wyżyga, to z ucha. Jak, jak nie z ucha, z tych to sportków. I zielony klejnocik tutaj będzie do zdobycia. W The Ill Deal. Ill Deal to jest kolejny poziom. E, wiem, jak go zdobyć, kojarzę. E, to będą kanały, już słyszę po muzyce. Będzie ukryta, ukryta ścieżka. Ile tu jest? siedemdziesiąt dziewięć, dobra. Dam radę, myślę. Pyc. Tu węgorze. Wiedzieliście, że to jest król kanałów, węgorz? <laughs> Znaczy, węgorz? Nie wiem. W sumie. Dla mnie to wygląda jak węgorz, nie znam się na rybach. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy to jest... Yy... Co, co to jest w ogóle? Elektryczna ryba, to był chyba węgorz, nie wiem. Dobra. Mamy to i tutaj w prawo to było. Tak, to tak chamsko ukryte. W taki oto sposób się <laughs> przedostajemy. <laughs> Nieoczywiste to jest, wiem, no ale jednak po coś to nitro było, tak? Chociaż, o właśnie. Fajnie by było was porozwalać. Chociaż szczerze, ja mam inny pomysł. Jak tutaj zdobędę ten kryształ, to ja po prostu dednę. Bo wtedy szybciej się cofnę do tyłu. Trochę szkoda będzie akuaku. Ale cofnę się do tyłu. I tyle. Nie będę musiał tak wracać. Czym ty jesteś w końcu? Szczupak? Elektryczna ryba? Powiedz, kolego. Nie bój się, nie wstydź. <laughs> Dobra, jesteśmy tu. Mam? Mam klejnocik. E, tak, tutaj muszę iść, okej.
Mhm. A, i tak już będzie na mnie czekał Aku Aku, super. Pff, no to żadna strata praktycznie. Szybciej sobie wróciłem. O. Jak? Przeskoczyłem na ciebie, kolego. Dobra, biorę checkpointa i nara. <laughs> Co ja będę? Nie muszę przecież wszystkich wrogów tu bić. Ej, halo. O, okej. Już myślałem, że naprawdę będę czekał długo. Albo że gra się zgliczuje. Pyk. O, jaki body slam zrobię! O! Nie, ale oszustwo. Liczyłem, że się wszystkie skrzynki rozwalą. Ej, halo. No. No, skacz! O, dziękuję. czternaście skrzynek. Ej, to było easy. To było takie prościutkie. Poważnie? dwadzieścia sześć na siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, ja myślę, że to nie będzie ciężki level. Wow, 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 wow. Jeszcze więcej będzie w przyszłości. Eee, chyba w lewo? O, to kryształ, no, kryształ gdzieś powinien być. Zaraz bym go nie zebrał i byłoby. Pyc. A tu ładnie rozwaliłem. Hmm. Ile żyćka? pięćdziesiąt pięć. Widzowie, obstawiajcie w komentarzach, czy e, Roro dobije do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Jak tak, to nie wiem, napiszcie, że tak. Że powiedzmy... E, to jak będę tak grał, to na pewno nie dobiję do dziewięćdziesięciu dziewięciu. <laughs> E, krysz-, kryształ mam, ale tu pudła na pewno są. No, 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 to, to akurat zapamiętałem. Okej. Napiszcie, w której minucie odcinka jesteście i czy uważacie, że dobiję do tych stu żyć, czy tam dziewięćdziesięciu dziewięciu. Pyc, te, te szczury, czy co to jest? Są czasem właśnie tak chamskie. Dobra. Bo one mają kolce, więc nie mogę skręciołkować ich. Ale czasem takiego hitboxa mają niefajnego. Nam, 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 nam. Zaraz żyćko... A, już w sumie się odzyskało. Okej. Eee, tu coś będzie? Nie. Mamy Crasha w pełnej okazałości. <laughs> Crash was pozdrawia. Cyk, cyk. Tutaj mamy nową rzecz, fajną. Bo możemy... O, ćwiczyć. O, tak jak na siłowni. A tak naprawdę... E, mo- możesz zejść? O, dziękuję. A tak naprawdę będziemy się po takich kratach wspinać. To jest fajna mechanika. Pyk. Dobra, i tutaj on ma swoją ścieżkę. Musimy przeczekać. Niestety, na zielone światło. I możemy gnać. Możemy gnać. Wyobraźcie sobie, że jak robiłem wyzwania czasowe e, na PlayStation cztery, żeby mieć tą grę na sto procent, jak się z tym męczyłem. O matko boska, nie uwierzycie. To była taka męczarnia. I tu jest właśnie ten najgorszy Moment, och, nie zawsze mi się ten skok udaje. Nie zawsze. Coś po prostu jest nie tak. Ale w, w oryginale miałem to samo. E, więc wyzwanie czasowe, wiecie, na czas, żeby to zrobić. Tutaj y, jeden błąd i już musicie od zera to robić, żeby mieć y, złoty relikt czasowy. A złote relikty czasowe są potrzebne, żeby mieć platynę w tej grze, więc no wiecie, o co chodzi. Zielony klejnot, bardzo dobrze. Oho, Cortex, witaj Cortex. Co tam u ciebie, panie Cortex?
Ten of twenty-five crystals.
Oho.
You're on your way. I'm running low on power, so communication from this point will be difficult.
Dokładnie tak. Napraw swoje połączenie.
Remember, I'm counting on you.
Tak, tak, ty trzymasz kciuki za mnie, aha. E, dobra, ej, ludziska, to już zrobiliśmy pięć poziomów. Um, Snowbeast, Air Crash, do którego wrócimy, Bear It, Crash Crash i The Ill Deal. E, idziemy do Komodo Brothers. To są, to są kolejni bossowie. Ja kojarzę, że chyba Komodo Bros są tylko w Crashu dwójce i Komodo Joe, jeden z tych dwóch braci, jest w Crash Team Racing i to chyba tyle. Tylko w tych częściach są. I don't know. Ale to jest dosyć prosty boss fight, chociaż nie ma Makuaku. E, I tak ma trzy życia ten kolega. E, koledzy. Mają trzy życia, a nie jedno, bo jak mówiłem, paski tutaj źle, źle się renderują. Okej, on będzie sobie rzucał nożami. My tego unikamy. I tak trzy razy. Okej. Spoko. <laughs> Dobra, ty sobie rzucaj. Nie wiem, czy mogę ich dotykać, tych noży. Chyba nie. Wolę, wolę nie dotykać. Cyk, cyk, cyk. No i po tobie. Dobra. Okej. I po robocie. Pokonani. <laughs> Ot tak. Brawo. Brawo dla nas. Pokonaliśmy drugiego, no można powiedzieć, że drugiego, drugich bossów w tej grze. Komodo Brothers są za nami. E, idziemy do Warp Roomu i co? I pójdziemy sobie teraz na górę. Co to będzie za kolejne piętro? Chyba kanały to były. Czwarte to piec, piekarnik, a piąte to jest kosmos. Tak, jesteśmy w kanałach. Więc widzowie, myślę, że na ten odcinek to będzie wszystko. Ja wam dziękuję za uwagę, za oglądanie i co? I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie przejdziemy sobie pięć leveli. Będziemy się też cofać, żeby zrobić tamtego Air Crasha. Dzięki, trzymajcie się i hej, hej!